Jak widzicie, była cutscenka, w której to Melikşah i Patryk się pokłócili. Ostatecznie Melikşah został sam, a Patryk wyjechał. Dlatego też w tym odcinku będą dwie cutsceny zamykające ten rozdział, że tak powiem. Natomiast dzisiaj pogrywamy właśnie naszym Melikszachem, więc może niech on tutaj garnie się, bo się przeniesie do Forgotten Hollow. Jako że w planach mam yy, jego postać tam bardziej rozwinąć. Dlatego dziś taki dzień troszkę smutny, a jednocześnie taki potrzebny, że tak powiem, gdyż Melikşah ma pewien plan, dlatego musiał... Tutaj my jeszcze widzimy Patryka, ale w następnych odcinkach już go nie będzie tak często, a Melikşah będzie oczywiście się tam pojawiał dość często, jako że jak widzicie na cutscence, Melikşah jest, że tak ładnie to ujmę, nosicielem Archanioła, a dokładniej Archanioła Gabriela. To też postanowił, że pokłóci się z bratem dla jego bezpieczeństwa. Prawda, przez to jest smutny, jak również no ostatnio trochę przez to przesadził i spoliczkował dziewczynę Patryka.
Ringo, huh? Uh-huh. Yibs, uh, Bankachov.
To też Patryk ma prawo do niego być, na niego być zły,
Suma. Zabula. Uh, uh-huh. Uh-huh.
więc to jest zrozumiałe wszystko. A tam my się zaczniemy, yy, zaczniemy.
Ringo, huh? Uh-huh.
Zajmijmy Melikszachem.
Huh. Yibalganu Paraba.
Może wybierzemy mu pogłęb wiedzę.
Yibs, uh, Bankachov.
Na stronie, co prawda mu ten spadnie dopiero za dziewiętnaście godzin.
Ubi you. Uh-huh.
Natomiast tutaj, a utrata kontroli, obawa przed niespełnionym marzeniem, wystarczy, Melikşah ma już dość tego namolnego uczucia, które stale kieruje jego życiem.
Huh. Oh, uh, Yibs. Suma. Zabula.
Jego życiem. Albo będzie tak, jak sobie wymarzył, albo koniec ze wszystkim.
Uh, uh-huh.
No to wtedy stracił właśnie kontrolę przy Emily, jak i dzisiaj, kłócąc się z bratem.
Uh-huh. By, uh, uh, Balalube, Snarf.
Dlatego też yy, może spróbujemy tutaj yy, wyczuć duchową niestabilność oraz przeprowadzić ceremonię i nawiązać kontakt ze zmarłymi.
Ok, tutaj odpuścimy. Oraz sprawdzimy przy okazji pocztę, bo ostatnio nie sprawdzam. O, może wyślij kartkę z podziękowaniami do brata. Oczywiście zmieniam trochę wizerunek yy, Patryka, żeby, jakby to powiedzieć, mógł się ukryć przed bratem, chociaż przed, nie wiem, czy przed Archaniołem można się ukryć, że tak powiem. Yy, zostawił co prawda kilka rzeczy, które yy, na pewno Melikşah zabierze so, ze sobą do Forgotten Hollow. Więc tutaj kilka rzeczy na pewno mu ogarniemy w drodze.
Cho.
Zmienimy jeszcze tobie y, strój tak na szybkości, Melikşah.
Balba. Cho.
Oczywiście też y, niedługo zacznę inną serię, ale ogólnie y, staroży-, y, starożytnym, w pradawnym rodowodzie y, Melikşah będzie się pojawiał.
Shishitwa. Kalu Zeruya Nisim. Darishi Frowu.
Gdyż jako Archanioł y, ma sporą wiedzę oraz planuję, żeby on i Lakshmi byli poniekąd wrogami.
Cho. Balba. Cho.
Na pewno będzie wspierał bardzo Jimenę oraz Winifredę. Natomiast, o, pardon.
Ho. Moena Neribu.
Natomiast no, Patryk teraz się wycofał po tym, co jego brat właściwie zrobił.
Balba. Doksta. Reshna Nahar.
Mam nadzieję też, że pogoda za oknem wam dopisuje, bo u mnie jest się dość ładnie, mimo że jest tylko siedem stopni.
Cho. Doksta. Repo. Moena Neribu.
Jest częściowo właściwie słonecznie. Natomiast w Komorebi jak zwykle panuje nam zima mroźna. Co do domu, to ustawię go jako powiedzmy taki do wynajęcia, ale to będzie do wynajęcia jednak tylko dla rodziny Melekszachów. To jeszcze jednak był ich pierwszy dom, więc myślę, że to jest najlepsza opcja. Wiadomo, y, zawsze mogę zmienić zdanie, ale w tej kwestii bym wolała nie bardzo coś zmieniać.
Epsinau Isu Bixinau Jiba. Ho.
Natomiast jako że Melikşah nie pracuje, znaczy ma karierę tego wolnego strzelca, a raczej
Balba. Cho.
nic mi z tego nie wyjdzie, to na pewno coś mu wybiorę, żeby tak nie siedział na garnuszku.
Repo. Darishi Frowu.
Hmm.
Hoorah. Weep.
Jak również zapewne za jakiś czas tam przeprowadzimy na przykład Summer, bo jednak między nimi uczucie jakieś rozkwitło.
Balba. Reshna Nahar.
Natomiast czy będzie to coś więcej, ciężko mi na tą chwilę powiedzieć.
Huh. Shishitwa. Kuichi.
Zobaczymy. Na razie to jednak jak Melikşah wyślę kartkę z podziękowaniami. Pójdziemy za nim tutaj. Zobaczymy, czy może w końcu podnieść tą karierę tego.
Oh. Oh, Wixom.
Nie, nie może, więc chyba mu wybierzemy Wojownicy Słowa, co by pasowało bardzo do Archanioła.
<sighs>
Natomiast ja bym chciała jeszcze właśnie razem z wami zmienić tutaj, powiedzmy, z nawiedzonego domu. Aha, można tylko tak. I to usuniemy w takim razie może strefę wstrząsów i co jeszcze chciałam? Może te pełzaki zostawimy upiorną, natomiast tu bym chciała dodać yy, może nie domową atmosferę, ale yy, żyzną glebę. Tak, bo raczej chyba już nie zmienimy tego domu inaczej. To jest akurat dziwne, że nie mogę tego, a teraz? Nie, między tym a tym. No dobra, to i tak to będzie taki wizytacyjny, yy, częściowo do wynajęcia, bo chyba będę coś tu próbowała jednak zmienić yy, poza kamerą. Niemniej to będzie takie, żeby do wynajęcia. Dobra, wracamy do rozgrywki. Yy, może zrób sobie coś do jedzenia, bo zaraz sprawdzę, jak on tu stoi z potrzebami. Dobra, to najpierw yy, do łazienki. Skończysz gotować albo dla samego siebie gotować yy, ten wystawne śniadanie. Sprzątnij i wybierzemy z babcinych przepisów śniadanie. Yy, Może bliny, yy, co mówię bliny? Wędzony łosoś z y, obgrzewankami dla jednej osoby. Jak również może... Co, nie możesz wyrzucić śmieci? Ma na zewnątrz śmietnik i nie może go wyrzucić. Może tam nie było śmieci.
Oh.
Co tam jest? A, tu jest y, światło. Ok, jeszcze tutaj wybierzemy, żeby wyrzucił zepsute jedzenie.
Oh.
Oczywiście nastrój mu jeszcze tak nie spadł, jak chciałabym. Duchy są wredne. Nawiązuj kontakt ze zmarłymi. Może lepiej zostawić zmarłych w spokoju.
Oh. Katu. Oh.
Czemu nie?
Oh.
Nie boję się żadnych duchów. Udane przeprowadzenie ceremonii. Melikşah przeprowadził udaną ceremonię. Proces nieco go wyczerpał, ale było warto. No na pewno było warto. Ok, to przeniesiemy tutaj i sobie zjedz. Ok, wyrzuca zepsute jedzenie. Trzeba przyznać, że z tych C C, opowiada tu tabem, to jedzenie wygląda dość dobrze. Krzak mi zabrał to. Ja chciałem tak ładnie pokazać. Dom raczej swojego wyglądu nie zmieni. A przynajmniej w kontekście dziur i pierdółek. Pewne obrazy zabierzemy. Schowaj to do wyposażenia i to schowaj do wyposażenia. Tak patrzę, co jeszcze tu będziemy zabierać stąd. Pewno mm, będę zabierać książki kucharskie i tak, obie te książki. I tak patrzę, co tu jeszcze mogę zabrać, tak żeby do tego nowego domu przenieść. Tego pewnie nie mogę aż tak. No trochę tutaj, yy, o, na pewno z książek chciałam mu zabrać. Będzie kontynuował czytanie. Te jego pierdółki też będą tam. A tu masz co? Niezweryfikowana yy, omiskańska czaszka. No to będziemy trochę później musieli. No tutaj y, usuniemy ten znak, jak gdyby.
Pokój Patryka zostaje bez zmian, Melikşaha też. Zaś pokój, który miał być dla... Co jeszcze widzę, gnomy zostawiły mi prezentem. Dla Dali też zostanie bez zmian. A my widzimy się rano w Forgotten Hollow. Bo teraz Melikşah idzie posprzątać. A jeszcze mamy, widzę, że jakąś fajną interakcję. Ona tu jest. Nagle odczuwasz obecność złowrogiej istoty. Ten dom jest zamieszkany przez wiele duchów, lecz to inne uczucie. Yy, jeśli to dobry moment na panikę, to właśnie, to być może właśnie teraz. Yy, myślę, że tak. Nie wpadnie w panikę. Jednak, wiecie, niby jest weselem, naczyniem yy, Gabriela, więc to zawsze może być on. Ale nie musi. Więc wybierzemy OK.
Oh, Zorbzo. Oh, Bosba.
To, co nam się pojawił? Momencik. To teraz już wiem, że to jest Temperamencja, jeśli dobrze czytam. Pewnie to jest losowy sim, ale może y, zróbmy zabawne. A, on jest zbyt smutny, żeby jest romantyczny. No dobra, to przyjazne powitanie. Prawda, on się stąd wyniesie, więc w Forgotten Hollow uczynimy dom taki też nawiedzony.
Ah, so, so. Fneeb.
Entuzjazmuj się wilkołakami i rozmawiaj o znalezieniu migocznego, uczącego kamienia.
Oh. Dimpi. Bubba Koi. Sabe. Oh.
Pardon.
Boanyaya?
Narzekaj na wampiry, jak również może dyskutuj o tym, czy likantropia jest klątwą, czy błogosławieństwem.
Oh, Swaby. Ooh, Bula. Fwiss. Ab.
Tak, biedna musi dzisiaj powysłuchiwać.
Muna. Bow.
O, odblokowało się romantyczne, chociaż trochę.
Every Orfa. Crochet.
Ponura pochwała.
Kimpi Charb.
Yy, yy, próbuj flirtować. Duchy mają pewnie też dobre telefony. Yy, jak również, o, pochwalaj yy, mędrców z krainy magii. A pewnie idziesz się wypłakać. No dobra. Czy wypłakać, czy nie wypłakać? A nie, idzie spać. No dobra, jak on idzie spać, to widzimy się, jak tak mówiłam, rano.
Jednak Melikşah nie postanowił nie posłuchać i pojawić się w Forgotten Hollow o dwudziestej drugiej, natomiast pojawiła się nasza René. Dom jest co prawda jeszcze nie zrobiony, ale na dniach będzie, natomiast no, przyjechał samochodem, co go kosztowało i ma teraz dwieście dwadzieścia pięć simoleonów. Ciężka to nazwa. I podszedł do lustra, natomiast w okolicy się pojawiła sa-, sama Soledad we własnej osobie. Soledad natomiast jest postacią związaną z pradawnym rodowodem, gdyż jest matką zarówno... Chociaż nie, nie jest matką, chciałam powiedzieć, że jest matką zarówno... Jest matką zarówno yy, Winifredy i Juliet, a tak naprawdę no nie do końca jest matką Winifredy, jest bardziej ciotką. Niemniej wy już to pewnie wiecie, jeśli oglądaliście bodajże czwarty odcinek pradawnego rodowodu. Jest wampirem i no nie bez powodu się tutaj pojawiła, więc może niech brat... A jeszcze widzę, że mam tutaj naszego yy, Patryka uwzględnionego, więc będę musiała to jakoś poza kamerami ogarnąć. Natomiast ty może, Melikşah, jak tu już ta René jest, to się przywitaj z nią, może z Grubiańskiego, bo no nie jest to pozytywna na razie postać. A on, no cóż, ma gorszy dzień, więc na kimś musi to wyładować.
Yanabor.
Gelbador.
Widzę, że nawet Tish się pojawiła.
Benor.
To z nią może już przyjazne, nawet kurtuazyjne.
Tough Benor. Huh.
Ah.
Hmm. O, idź sobie. Chyba obie poszły. Już nie, Tish właśnie tu nam stanęła. A to przyjazne powitanie.
Wana beige. Hmm. Gasha Crimbo. Mom Chube. Blurna Cavage Batur.
Akurat mamy początek. Nie, jeszcze mamy jesień, ale za chwilę będzie zima u nas w tej rozgrywce.
Snow Bay. Browse New. Shisimi Soba.
So.
Yy, może tutaj o, yy, niech gadają o...
Oh, Watuni Niska.
Co tutaj wybrać? O, gdzie się bierze wampirą?
Barter.
Z wampirem oczywiście.
Arugaba! Hannah Borf! Farobi! Spino!
Mm, I może jeszcze
Whoa.
Shaniva
o, dyskutuj o istnieniu wampirów i poproś o radę.
Triktar Klobase.
I może jeszcze z...
Wapsto. Heen Abtul Brabna.
Ah, Rabin.
O, ponura pochwała
Hula.
Oh, Nopsa.
Grauf.
i może z romantycznym próbuj flirtować.
Bina Flim. Krin.
Oh.
Banka Flish.
O, entuzjazmuj się czarodziejami oraz może jeszcze mm,
Kudos. Oh, Libe Cruzar.
Oh, Evie.
Nave.
So so.
zapytaj o ulubiony kolor oraz...
Ah.
Okej, ona musiała sobie pójść. Natomiast ty może tu skorzystaj z czego musisz zrobić. Yy, higienę ma dobrze, no to on idzie spać. No i tym miłym akcentem w jakże jasnym pokoiku yy, kończymy ten odcinek, bo sam sobie wybrał taki pokoik. Jak mówiłam, będę go zmieniać yy, do kolejnych odcinków. To ja wam życzę spokojnego, spokojnego weekendu i do usłyszenia. Cześć!